Wyobraź sobie, że siedzisz cicho, popijając poranną kawę, gdy nagle w telewizji, radiu i internecie pojawia się przełomowy komunikat. Przesłanie jest proste, ale szokujące. Polski parlament właśnie podjął decyzję, która wstrząsa całym krajem. Na pierwszy rzut oka brzmi to jak jeden z tych przesadzonych nagłówków, mających na celu przyciągnięcie uwagi. Ale tym razem to nie plotki, nie przesada i nie spekulacje. To prawdziwa, oficjalna decyzja Sejmu, która bezpośrednio wpływa na portfele milionów polskich seniorów, zwłaszcza tych, których codzienne życie opiera się na emeryturach lub rentach. Co więc właściwie się stało? Sejm uchwalił nowe przepisy, które mogą zmienić sposób wypłacania emerytur już w najbliższych miesiącach. Nie chodzi tylko o wysokość tzw. 14. emerytury. Obejmuje to również zmiany w samym systemie waloryzacji i mechanizmie, który określa, o ile co roku wzrastają emerytury podstawowe. Dla emerytów oznacza to nie tylko zmianę wysokości kwot na kontach bankowych, ale także nowe zasady dotyczące tego, kto dokładnie kwalifikuje się do dodatkowych świadczeń, kiedy będą wypłacane i na jakich warunkach. A co najważniejsze? Ta decyzja jest już oficjalna. Ustawa została opublikowana, a jej tekst jasno określa limity dochodów, kryteria przyznawania dodatkowych świadczeń oraz konkretne daty ich wypłaty. To nie jedna z tych niejasnych obietnic, jakie słyszy się od polityków podczas kampanii wyborczej. To wiążące przepisy, które już obowiązują i o których powinien wiedzieć każdy emeryt i każda osoba pobierająca świadczenia w Polsce. W tym filmie krok po kroku omówimy, co postanowił Sejm, kto na tym zyska, a kto niestety może stracić. Dowiecie się, jakie są nowe stawki, kto otrzyma pełną 14 emeryturę, a kto zgodnie z nowymi zasadami otrzyma obniżoną wypłatę lub być może wcale. Nie ma tu miejsca na domysły. Wszystko opiera się na oficjalnych dokumentach i oświadczeniach rządu i Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Dlatego zachęcam do dotrwania do końca, ponieważ szczegóły, które omówimy, mogą bezpośrednio wpłynąć na budżet państwa gospodarstwa domowego w nadchodzących miesiącach. Zacznijmy od tego, co faktycznie wydarzyło się w Sejmie, bo to właśnie tam nastąpił przełom. Parlament uchwalił ustawę regulującą nowe zasady wypłacania 14. emerytury i wprowadzającą trwałe zmiany w sposobie waloryzacji świadczeń podstawowych. To prawdziwa rewolucja w systemie. Przez lata 14. emerytura była traktowana jako coś tymczasowego, o czym rząd decydował co roku w zależności od budżetu lub sytuacji politycznej. Teraz, dzięki nowej ustawie, staje się ona świadczeniem ustawowym. Innymi słowy, jest wpisana do prawa i gwarantowana co roku. Już samo to jest historyczne. Ale jak zawsze, jest w tym coś więcej. Ustawa nie mówi tylko każdy otrzyma pełną kwotę. Zamiast tego wprowadza rygorystyczne warunki, które decydują o tym, kto kwalifikuje się do pełnej wypłaty. Najważniejszym z tych warunków jest próg dochodowy. Wcześniej 14. emerytura była przyznawana powszechnie, często bez większego nadzoru. Teraz tylko osoby z miesięcznym dochodem poniżej określonego progu otrzymają pełną wypłatę. Próg ten ustalono na 2900 zł brutto miesięcznie. Co to oznacza w praktyce? Jeśli jesteś emerytem lub zasiłkowiczem i twój miesięczny dochód nie przekracza 2900 zł, możesz być spokojny, cała kwota 14. emerytury zostanie przelana na twoje konto. Jeśli jednak twój dochód przekroczy ten próg, wypłata zostanie proporcjonalnie zmniejszona. A dla osób o znacznie wyższych dochodach świadczenie może całkowicie zniknąć. Na papierze brzmi to logicznie.
W końcu argumentem jest to, że dodatkowe pieniądze powinny trafić przede wszystkim do tych, którzy ich najbardziej potrzebują. Rzeczywistość jest jednak bardziej skomplikowana. Nie każdy senior przyjmuje tę zmianę z entuzjazmem. Dla wielu liczy się każda złotówka. A w takich czasach, gdy ceny żywności rosną, leki kosztują więcej z miesiąca na miesiąc, a rachunki za prąd rosną nieubłaganie, nawet kilkaset złotych mniej może zrobić bolesną różnicę. Jest jeszcze jeden ważny szczegół. Decyzja Sejmu nie tylko reguluje wysokość świadczenia, ale także termin jego wypłaty. Zgodnie z ustawą, 14. emerytura będzie zawsze wypłacana jesienią, a konkretnie we wrześniu. Oznacza to, że już we wrześniu emeryci mogą liczyć na przelewy lub przesyłki pocztowe z pieniędzmi z 14. emerytury. I tu pojawia się ulga, nie trzeba składać wniosków, wypełniać formularzy ani składać specjalnych wniosków. Wypłata jest automatyczna, a ZUS obsługuje ją na podstawie posiadanych już danych. Nie sposób tego przecenić, ponieważ w internecie często pojawiają się plotki sugerujące, że seniorzy muszą złożyć wniosek lub zapisać się, aby otrzymać świadczenie. To po prostu nieprawda. Ale debata na temat tego, czy 14. emerytura rzeczywiście coś zmienia, trwa. Seniorzy często pytają, czy kilkaset złotych rocznie naprawdę się opłaca? Odpowiedź, patrząc z perspektywy czasu, brzmi tak. Dla wielu osób starszych ta dopłata to coś więcej niż tylko pieniądze. To ulga. Chodzi o możliwość zakupu potrzebnych leków bez ograniczania jedzenia. O terminowe opłacanie rachunków za prąd. O posiadanie wystarczających środków na pokrycie kosztów ogrzewania, gdy nadchodzi zima. To nie są luksusy. To podstawowe potrzeby. A dla kogoś żyjącego ze skromnej emerytury coroczne uzupełnienie może wydawać się kołem ratunkowym. Zmiany nie kończą się jednak na 14. emeryturze. Ustawa zmienia również sposób działania indeksacji. Do tej pory emerytury były indeksowane raz w roku, w marcu, zazwyczaj o wartość procentową luźno powiązaną z inflacją i średnimi płacami. Problem polegał na tym, że formuła nie zawsze odzwierciedlała rzeczywistość. Inflacja mogła gwałtownie wzrosnąć, ale dostosowanie następowało z opóźnieniem. Seniorzy często zauważali, że ich siła nabywcza kurczy się szybciej, niż nadążały za nią świadczenia. Nowe prawo ma to naprawić poprzez zaostrzenie przepisów i bardziej bezpośrednie powiązanie indeksacji z rzeczywistymi wskaźnikami ekonomicznymi, zwłaszcza inflacją i średnimi płacami w kraju. Teoretycznie powinno to sprawić, że korekty będą bardziej sprawiedliwe i bardziej adekwatne do kosztów utrzymania. Rząd twierdzi, że ta zmiana przyniesie większą przewidywalność. Emeryci nie będą musieli czekać na debaty polityczne ani doraźne decyzje. Zamiast tego, waloryzacja będzie przebiegać według jasnej, automatycznej formuły każdego roku, bez wyjątków i opóźnień. Czy to wystarczy, aby seniorzy czuli się bezpiecznie? Odpowiedź jest skomplikowana. Z jednej strony ustawa zapewnia stabilność. 14. emerytura staje się stałym elementem, a waloryzacja staje się bardziej przejrzysta. Z drugiej strony, próg dochodowy w wysokości 2900 zł oznacza, że duża grupa seniorów, zwłaszcza ci w większych miastach o wyższych kosztach utrzymania, może czuć się wykluczona. Mogą nie kwalifikować się do pełnej wypłaty, mimo że ich wydatki wciąż są miażdżące.
A to tworzy podział. Osoba z dochodem w wysokości 3100 zł może teoretycznie przekraczać próg, ale w praktyce nadal ma trudności z pokryciem czynszu, zakupów spożywczych i rachunków za opiekę medyczną. Ci emeryci mogą czuć się niesprawiedliwie wykluczeni. To jeden z powodów, dla których ogłoszenie wywołało mieszane reakcje w całym kraju. Kolejnym kluczowym punktem jest walka z dezinformacją. Za każdym razem, gdy uchwalane jest nowe prawo, plotki rozchodzą się lotem błyskawicy. Niektórzy twierdzą, że 14. emerytura wkrótce zostanie zniesiona, że otrzymają ją tylko niektóre grupy lub że trzeba będzie wypełnić skomplikowane dokumenty. Nic z tego nie jest prawdą. Nowe prawo jasno stanowi, 14. emerytura jest ustawowa, będzie wypłacana automatycznie każdego września, a jej wysokość zależy wyłącznie od tego, czy dochód przekracza, czy nie przekracza progu 2900 zł, nic dodać, nic ująć. Dlatego tak ważne jest, aby seniorzy polegali na oficjalnych źródłach. ZUS, Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej i wiarygodne źródła to jedyne źródła rzetelnych informacji. Nie pozwól, aby plotki powodowały niepotrzebny stres. Prawda jest prosta, a zasady są już niepodważalne. Ostatecznie najważniejsze pozostaje pytanie, czy te zmiany rzeczywiście poprawią życie seniorów? Dla niektórych tak. Osoby poniżej progu skorzystają z pełnej wypłaty i sprawiedliwszej waloryzacji. Dla innych, zwłaszcza tych, którzy przekroczyli próg, może to wydawać się kolejnym wyzwaniem. Niezaprzeczalne jest jednak to, że ta ustawa oznacza istotną zmianę. 14. emerytura nie jest już narzędziem politycznym wyciąganym w latach wyborczych. Jest teraz częścią systemu. A formuła indeksacji nie jest już mglistą obietnicą, lecz mechanizmem zapisanym w prawie. Dlatego tak ważne jest, aby być na bieżąco. Każda złotówka ma znaczenie, a każde rozporządzenie może zmienić wysokość składki na koncie. Śledząc oficjalne ogłoszenia i rzetelne aktualizacje, unikniesz nieporozumień i będziesz mógł pewnie planować z wyprzedzeniem. Właśnie dlatego jesteśmy tutaj, aby informować się na bieżąco, wyjaśniać skomplikowane zmiany prostym językiem i dbać o to, aby żaden senior nie został pominięty. Jeśli to wyjaśnienie okazało się pomocne, rozważ pozostawienie komentarza i subskrypcję, aby nie przegapić żadnych przyszłych aktualizacji. Wprowadzamy więcej zmian.